Gdy myślimy o nowych elitach, to nie sposób pominąć drugiego obok historii przedmiotu, który ma istotny wpływ na formowanie tożsamości narodowej. Tym przedmiotem jest język polski. Nazwa przedmiotu, język polski, pochodzi jeszcze z czasów zaborów. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, gdy zaczęto rusyfikować i germanizować nasz naród, to proces ten polegał na tym, że zakazano posługiwać się językiem polskim w miejscach publicznych, w tym również w szkole. Oznaczało to, że jak wspominał kiedyś profesor Władysław Tatarkiewicz, nie tylko wszystkie przedmioty były wykładane po rosyjsku, ale uczniowie nie mogli rozmawiać między sobą po polsku nawet w czasie przerw. Wyjątkowo natomiast dopuszczano naukę języka polskiego tak, jakby to był język obcy, jako przedmiot dodatkowy. I stąd właśnie wziął się język polski jako osobny przedmiot. Miało to swoje uzasadnione przyczyny polityczne i było narzucone przymusowo przez okupanta. Jednak w wolnym kraju język polski na nowo odzyskuje swoje miejsce w okresie międzywojennym, bo staje się językiem wszystkich przedmiotów, takich jak geografia, matematyka, fizyka, chemia, biologia czy historia, oczywiście z wyjątkiem języków obcych. W tym momencie, co może znaczyć przedmiot, który nazywa się językiem polskim? Może oznaczać taką dziedzinę, w której szczególną wagę przykłada się do poznania jego słownictwa, zasad, a także stylistycznego bogactwa. Byłaby to więc gramatyka i retoryka. Ale przecież język to przede wszystkim arcydzieła literatury napisanej w tym właśnie języku. Dlatego w ramach języka polskiego musi być wyodrębniony przedmiot zwany literaturą polską. Literatura nasza jest przebogata i przewspaniała. Ona odsłania właśnie za pomocą wspólnego nam języka nasz świat, w którym od pokoleń żyjemy. Odsłania nas samych, naszą wrażliwość, mentalność, polot, błysk. Tymczasem aż trudno uwierzyć, że w dzisiejszych szkołach polskich nie ma takiego przedmiotu jak literatura polska. Nie było takiego przedmiotu w czasach PRL-u, nie ma również i dziś. Czy można sobie wyobrazić większy paradoks? Jak to możliwe, że w wolnym kraju, Polsce niepodległej, którego literatura liczy sobie niemal 1000 lat, której mistrzowie zdobywali światowe laury, a ich dzieła tłumaczono na dziesiątki języków obcych, a także naśladowano jako doskonałe wzory, ta literatura jako oddzielny przedmiot w szkołach polskich nie istnieje. Ktoś powie, że przecież w ramach przedmiotu zwanego językiem polskim jest też literatura polska. Owszem, ona jest tak samo obecna jak historia Polski. W ramach historii powszechnej jest to obecność śladowa w porównaniu zarówno z bogactwem naszej literatury, jak i z potrzebą oraz moralnym obowiązkiem jej dogłębnego poznawania przez polskie dzieci i młodzież.
Bo przecież to właśnie rodzima literatura ma tę niezwykłą moc polszczenia młodych pokoleń. Jeżeli natomiast wszystko się wymiesza, a więc literaturę polską z literaturą obcą, to w głowie powstanie jeden wielki galimatias. Albo coś, co się dziś nazywa przewrotnie grą z tekstem. Uczeń, zamiast chłonąć za pośrednictwem mistrzowskiego i niewidzialnego języka ducha ojczystej kultury, pejzażu, ludzi, zabawia się w grę tekstem. A przecież arcydzieła, jakże często pisane były nieomal własną krwią i całą duszą, nie po to, żeby ktoś się tym zabawiał. Przecież słowo odgrywało w naszej tradycji rolę poważną, ratowało honor, chroniło przed zdradą, dodawało sił do walki. A dziś uczniowie mają się bawić tekstem. Literatura prawdziwie piękna to nie dyskoteka, nie kabaret, ani kawiarnia. To najpoważniejszy środek formowania ludzkiej kultury. Taką właśnie była literatura polska. Tymczasem, podobnie jak marksiści sprowadzili literaturę na bezdroża socrealizmu, takich następcy, postmoderniści, postanowili zabawić się kosztem polskiej młodzieży, sprowadzając literaturę do poziomu czysto syntaktycznego i subiektywnego. Gra znaków. Jak mi się podoba. Mamy tu już do czynienia z celowym działaniem obliczonym na upadek naszej kultury. W ramach języka polskiego musimy przywrócić w szkole taki przedmiot jak literatura polska, w której znajdą się wyłącznie polskie utwory, a zwłaszcza nasze arcydzieła. Wtedy młodzież, mając odniesienie do tak znakomitych przykładów i wzorów, zdobędzie umiejętność swobodnego wyrażania i komunikowania się w ojczystym języku. Czy ktoś zdaje sobie sprawę, jak fatalnie na umiejętności mówienia i pisania odbija się bełkotliwa poezja współczesna, która po to jest lansowana, żeby zniszczyć właściwą strukturę języka polskiego? Przecież nasza młodzież, łącznie ze studentami, ma poważne problemy z umiejętnością wysławiania się, zarówno w mowie, jak i w piśmie. To nie jest przypadek. To jest efekt takich właśnie programów edukacji, które w sposób celowy robią sieczkę z naszego języka. I to właśnie pod szyldem przedmiotu, który nosi zaszczytne miano języka polskiego. Tam nie ma języka polskiego. Tam niczym światła pod latarnią jest najmniej języka polskiego, bo jest bardzo mało polskiej literatury. Tłumaczenia z innych języków na polski są zawsze wtórne. One nigdy nie wprowadzą ucznia do ducha własnego języka, który zawsze musi mieć absolutny priorytet. Odkrywamy ze zdumieniem, że za wynaradawianiem polskiej młodzieży, za brakiem patriotyzmu wśród obecnych elit stoi bardzo przemyślnie ułożony program edukacji, a zwłaszcza sposób ujęcia dwóch kluczowych dla patriotycznej formacji przedmiotów historii i języka polskiego. W ramach tych przedmiotów trzeba koniecznie wyodrębnić historię Polski i literaturę polską. Trzeba uzupełniać edukacyjne oraz formacyjne braki w szkole i w domu.
Wtedy młodzież będzie polska i odzyskamy polskie elity. Bo cóż piękniejszego nad kulturę ojczystą i cudowne polskie słowo. Szczęść Boże.